Podczas ostatnich wyborów frekwencja wyniosła ponad 50%. Oznacza to, że co drugi dojrzały Polak chce decydować o przyszłości naszego państwa. Zapytajmy więc, jakie nasi rodacy mają autorytety?
A no właśnie, mamy tutaj listę 10 osób, spośród których 5 to wielcy bohaterowie i mężowie stanu. A pozostali? Cóż, sami zobaczycie.
Mamy też niespodziankę dla naszych widzów.
Chodzi konkretnie o konkurs, w którym możecie wygrać takie oto koszulki ze sklepu ProPatria.
Ale to na koniec, a na razie ankieta.
Czy spośród tych 10 osób na liście może pan wymienić prawdziwych patriotów lub jakieś autorytety?
Na pewno Józef Haller. Dalej się skończyło.
A czym sobie zasłużył?
Generał Józef Haller był między innymi generałem, walczył o Polskę, a reszta osób to są politycy albo jacyś działacze.
A Witold Pilecki?
Nie znam pana.
Sikorski? Władysław?
Władysław Sikorski był generałem, ale zginął w wypadku samolotowym i w zasadzie jego historia jest nieznana. Był po prostu generałem, ale czy się zasłużył dla Polski, to nie wiadomo, bo zginął, nie?
Mąż stanu, jakiś bohater.
Nie wiem, może Bartoszewski?
A dlaczego?
Bo jest takie nazwisko trochę znam stąd. Takie nazwisko trochę znane właśnie.
A na przykład Witold Pilecki. Wiecie, kim był Witold Pilecki?
Nie.
A Władysław Sikorski?
Też nie. Też nie wiem.
Czy kogoś jeszcze wybierzecie, czy to wszystko? Czy tylko Bartoszewski?
I Jerzy Urban. Jerzy Urban.
Zasłużony dla nas, dla Polaków.
Tak.
Józef Haller jak najbardziej.
Tak, Może być Korfanty też.
jak najbardziej.
Nie uważam, żeby był
Korfanty też.
A Stanisław Mikołajczyk?
tak, poza tym
Witold Pilecki może być jak najbardziej.
Pilecki też jak najbardziej.
Na pewno Bartoszewski.
Ktoś jeszcze?
Nie wiem, nie.
No z tych nazwisk to jedynie powiedzmy bym powiedział, że Wojciech Korfanty oraz Józef Haller, natomiast reszta to raczej negatywnie. No Władysław Sikorski jeszcze pozytywnie.
Na pewno Władysław Bartoszewski.
Tak.
Mikołajczyk. I to chyba na tyle.
A dlaczego Władysław Bartoszewski?
No, kojarzy mi się pozytywnie. Bardzo często słyszałem komentarze na jego temat i w internecie, i w telewizji.
A czym się zasłużył?
No już dokładnie nie pamiętam, także. Ale pozytywnie.
A ktoś jeszcze?
No z tych wszystkich, no na pewno nie.
A na przykład Władysław Sikorski, wiesz kto to jest?
To jest tata obecnego marszałka Sejmu?
Nie.
No to właśnie nie kojarzę.
A na przykład Witold Pilecki, wiesz kim był?
Nie znam.
Czy spośród tych 10 osób mogłyby pani wymienić 3, które są dla pani autorytetami?
Bartoszewski niewątpliwie, Kuroń niewątpliwie. No i Gerard.
A czym oni się zasłużyli?
No, swoją działalnością, swoją postawą w ogóle w ciągu życia i w ciągu swojej działalności.
A na przykład Witold Pilecki?
Witold Pilecki owszem, cenię go i podziwiam za to, co zrobił, za jego bohaterstwo w czasie wojny.
Mhm.
No myślę, że bym postawiła na, chociaż jest ryzyko, Bronisława Geremka.
Aha, ktoś jeszcze?
Troszkę ryzykownie. Może Jacek Kuroń w pierwszej fazie, może Michnik w pierwszej fazie swojej działalności.
A dlaczego? Dlaczego? Czym oni się zasłużyli?
Opozycja. Opozycja.
Mhm.
Opozycja.
A Witold Pilecki?
Burzenie, burzenie. Witold Pilecki, rotmistrz. A, no tak, to jest znana postać. No,
Władysław Sikorski?
no też, no. Generalnie wszystkie, no może co do Jerzego Urbana bym miała zastrzeżenia. Władysław Bartoszewski, nie no, jest tutaj kilka osób. Trudne pytanie, kto byłby autorytetem? No każdy z panów zasłużył się w jakimś, poza tym panem może.
Mhm, okej.
Jeśli o mnie chodzi.
Poza Jerzym Urbanem.
Oczywiście.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Geremek odpada, Haller tylko jeden, Kuroń odpada, Michnik odpada, Mikołajczyk może być, Sikorski tak, reszta odpada.
Władysław Bartoszewski, Bronisław Geremek, Jacek Kuroń i chyba wszystkie.
A czym oni się zasłużyli według pani?
No, uczciwi, tacy w porządku ludzie.
Na trzy, no Władysław Sikorski, Władysław Bartoszewski i Józef Haller.
No, mniej więcej tak.
Czy spośród tych 10 osób jest pani w stanie wymienić trzy, które są dla pani autorytetem? Bohaterami, którzy się zasłużyli.
No już, już. Geremek, kogo jeszcze ja tutaj bym wyłoniła? Kuronia i Sikorski.
Witold Pilecki.
Tak.
<laughs> Jerzy Urban. Józef Haller. Niech będzie Sikorski.
Jerzy Urban.
A dlaczego? Czym się zasłużył, żeby go dobrze kojarzyć?
<laughs> Nie, nie wiem, żartowałem sobie.
No ale ktoś jeszcze? Może znasz jakieś nazwiska?
Nie, nie znam żadnego z tych nazwisk.
Z tej listy wymienić trzy osoby, które są dla pani autorytetami.
Żadna. Tu, w tej?
Tak.
No chyba pani ze mnie kpi. To ma być autorytet?
A na przykład Witold Pilecki? Słuchajcie, mam tutaj listę 10 osób i spośród tych 10 osób, które uważacie za autorytety?
Za bohatera, za jakiegoś męża stanu.
Dla mnie żaden.
A znasz ich wszystkich?
Mniej więcej. Ale żaden.
A ty jak uważasz?
Znaczy ja się nie interesuję aż tak bardzo.
Czym?
Właśnie nie wiem. <laughs> Historią albo polityką.
Mikołajczyk, Pilecki. No tutaj ten Korfanty ze szkoły, Haller, Sikorski.
Wymienić nazwiska?
Tak, poproszę.
Bartoszewski. Może.
A dlaczego Bartoszewski?
Kojarzy mi się dobrze. Nie, tak naprawdę Władysław Bartoszewski bodajże był jeden z pierwszych prezydentów.
Czy spośród tych 10 osób mogą Państwo wymienić chociaż 3, które są autorytetami?
Nie.
A Witold Pilecki?
Jacek Kuroń na pewno.
Mhm.
Haller.
No, Haller i Bartoszewski.
A dlaczego Kuroń?
No dość znana postać, jeżeli chodzi o naszą historię polską.
A czym zasłużył się?
No na przykład Solidarnością.
Mhm. A Bartoszewski?
No on jakby pogodził Polskę z Niemcami, można powiedzieć.
Mogę powiedzieć z pewnością, że Adam Michnik jest przeciwieństwem autorytetu, Więc od razu bym skreślił.
Aha.
Bartoszewski raczej też. Tutaj jest trudna sytuacja z Bartoszewskim, bo z jednej strony można go nazwać autorytetem, prawda?
Tak.
Z drugiej strony moim zdaniem miał ze służbami bezpieczeństwa związki. A w większości, prawdę mówiąc, nie kojarzę. Jacka Kuronia również kojarzę, ale za autorytet też bym go nie podał.
A Władysław Sikorski?
O, Witold Pilecki jak najbardziej.
Mogą Państwo wymienić 3 nazwiska, które są jakimiś autorytetami?
No na pewno Władysław Bartoszewski.
Adam Michnik.
A dlaczego Adam Michnik?
No, Adam Michnik jak najbardziej przyczynił się do zmiany naszego ustroju.
Mhm. Ktoś jeszcze?
No myślę, że również drugie miejsce, czyli Bronisław Geremek. Wielki autorytet, światowa sława, niestety świętej pamięci już.
Takie wybory mogą zaskakiwać, a jednak medialna propaganda zrobiła swoje i utrwaliła kłamstwo, które z czasem stało się prawdą. Jak zatem je zwalczać?
Warto docierać do faktów, poznawać prawdziwe życiorysy, zadawać trudne pytania, a przede wszystkim pielęgnować pamięć o prawdziwych bohaterach.
No właśnie, a jednym ze sposobów jest noszenie takich patriotycznych koszulek. Jeśli chcecie otrzymać jedną z nich, wystarczy, że zaprosicie jak najwięcej osób na nasz profil na Facebooku, po czym wyślecie do nas e-mail ze screenem, w którym widać, ilu z nich faktycznie polubiło emisję.
Dla osób z najlepszym wynikiem sklep z odzieżą patriotyczną ProPatria ufunduje dwie takie koszulki o dowolnym wzorze. Wyniki naszego konkursu podamy 1 lipca na naszym facebookowym profilu.
Pokażmy siłę polskiego patriotyzmu. Niech tubylcy i lemingi nas zobaczą.